Wieści w sprawie Jerzego Owsiaka dotarły znienacka. Wydano oficjalny komunikat, to znów się dzieje. Jerzy Owsiak niedawno zakończył oficjalnie finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i poinformował o kolejnym rekordzie. Niestety, radość mężczyzny nie trwała długo. Po raz kolejny słynna fundacja i jej założyciel muszą mierzyć się z poważnymi problemami. Jurek już w tej sprawie wydał pilne oświadczenie. Apeluje do ludzi o jedno. Jerzy Owsiak tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy bardzo mocno przeżył. Związane to było m.in. z nasilającą się krytyką ze strony określonych środowisk, w tym stacji należącej do Tomasza Sakiewicza. Doszło nawet do tego, że założyciel WOŚP zaczął dostawać wstrząsające listy, ale na szczęście sprawą szybko zajęły się odpowiednie służby. Jerzy Owsiak ogłosił kolejny rekord WOŚP. Potem wyjawił coś przejmującego o sobie. Na szczęście finał akcji zakończył się kolejnym rekordem, co z dumą ogłosił Owsiak. W tym roku udało się bowiem uzbierać 289 068 047 zł i 77 groszy, czyli o 8 milionów więcej niż przed rokiem. Następnego dnia Jurek pojawił się w Dzień Dobry TVN, gdzie podzielił się przejmującym wyznaniem, że było mu już tak ciężko, że musiał poprosić o pomoc specjalistów. Okazało się, że Owsiak zdecydował się na terapię, bo ta ogromna krytyka była dla niego już nie do udźwignięcia. Wydawało mi się, że potrafię sobie z tym wszystkim dać radę. Nic bardziej błędnego. Okazuje się, że w sytuacjach podbramkowych potrzebujemy kogoś. Terapeutę możemy traktować jako konfesjonał, po prostu, aby się przed kimś otworzyć. Najbliżsi mają inne spojrzenie, ludzie będący blisko inaczej na to patrzą. Moja terapeutka pozwoliła mi także wyluzować i zahamować, wyznał. Czytaj więcej, Jurek Owsiak sam wszystko potwierdził. To jednak nie były o nim plotki. Nie minęło kilka dni od tego przejmującego wyznania, a Jurek Owsiak znów opowiedział o kolejnych problemach. Wokół WOŚP znów nie jest za dobrze.
Na swoim Facebooku wydał oświadczenie, w którym przestrzegł, że po sieci krąży nieprawdziwa wiadomość z prośbą o pomoc, którą rzekomo ma rozsyłać pracownik WOŚP. Jerzy Owsiak nie ma chwili spokoju. Wydał przejmujące oświadczenie, otwarcie apeluje. Informujemy, że po chwili przerwy w sianiu dezinformacji na temat działań fundacji, machina znowu ruszyła. Po pierwsze, nie korzystamy ze wspomnianego adresu korespondencyjnego. Po drugie, nie jest to odpowiedź wysłana przez jakąkolwiek osobę z fundacji. W stosunku do próśb, które do nas wpływają, mamy swoje procedury. Po trzecie, ktoś tworząc ten fałszywy tekst, próbuje po raz kolejny budować nienawiść i pogardę w stosunku do fundacji. Oddajemy całą sprawę służbom, ogłosił Owsiak. Potem podkreślił, że fundacja nigdy nie przekazuje i nie prosi o pieniądze na indywidualne leczenie. Należy być na tego typu wiadomości bardzo wyczulonym. Najlepiej sprawdzajcie informacje u źródła, poprosił Jerzy Owsiak.